I'm here to get my memory back.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Remember Me. W poprzednim odcinku przemierzaliśmy całą siedzibę Memorize, nawet nie wiem, czy to jest Memorize, chyba tak, w poszukiwaniu, przepraszam, tego doktorka, z którym właśnie teraz będziemy walczyć. A raczej zaczęliśmy trochę niefortunnie w poprzednim odcinku. No i bierzemy się od razu do roboty. Wysłał na nas małą armię liperów. Okej, został nam ten tylko.
Is the future! I am the future! Don't kill her! I want to taste her mind! Individualism is obsolete!
No longer interests me.
No trochę w ciągu tej walki nie będę się odzywał, bo chcę się skupić, aby za bardzo, a raczej za dużo razy nie umrzeć w trakcie tej walki właśnie. O, świetnie, jeden siadł. Zobaczę, czy tych można czasem... Nie, tych nie można jeszcze. A nawet mogliśmy ich chyba przeciążyć, ale myślę, że lepiej będzie, jak właśnie tych lepszych enforcerów przeciążymy. To nam na pewno lepiej da. Większe korzyści nam to da. O kurde. No niedobrze, nie... Chwila, zanim przejdziemy do walki. O, tutaj możemy sobie dać coś pod kwadrat, tak? W sumie nie mamy nic z leczenia. To jest jedyna opcja, jaką możemy tutaj zastosować. No to dajmy to pod leczenie. Ale mamy jeszcze jedno do odblokowania. I tym razem będzie to trójkąt, tak? Tutaj pod trójkąt mamy to. To zapodajmy sobie to i już będzie... Czyli mamy tak, trójkąt, trójkąt, trzy trójkąty, trzy kwadraty, cztery trójkąty, cztery kwadraty i trójkąt. Dobra. Jeden z głowy, jeszcze jeden. Ciekawe, co teraz ten penis <laughs> zacznie nam wysyłać. Wow. Chciał nas rzucić jak do sypu. Ale dostanie zaraz w pierdol.
No one can stop me from finishing my work. And you, hunter of memories, you will no longer... Huh? Oh. <laughs> No. No. Oh.
Czyżby to był Edge?
Przypominał mi właśnie kogoś takiego. Ale zaraz zobaczymy, co ten doktorek ma nam do powiedzenia. O ile będzie jeszcze żył.
Bad! It's Nillin. Can you hear me? We'll get you out of here.
Quaid. He's out of my head. Thank you.
Yes. Thank you, Memory Hunter. Thank you for opening the doors.
Johnny Greenteeth. You weren't just the subject of an experiment, were you? Dr. Green.
So empty. So true. The past is a foreign country.
I'll see that everyone learns what was done to you here.
We were monsters, but at least we were free. He wanted to turn us into his slaves.
Quaid is dead. It's over now.
Code Black authentication accepted. Auto-destruct sequence initiated.
Yes, it's over. Sebastian has paid. Now it's your turn, Memory Hunter. Then it'll be mine. All of this horror will be forgotten in the flames!
Ale kto to jest tak w ogóle? Dalej nie mogę się dowiedzieć, kto to jest. Jest ten Johnny, na którego polowaliśmy wcześniej? O kurde. Widać, że nie obcina paznokci, od razu nam zajebał jednego hita.
Wrap me in her skin! Unspoken. Hidden threats. Eat her!
Podpowiadają mi co do kombosów, ale nigdzie go nie mogę, bo ciężko jest tu wprowadzać kombosy przy takiej ilości przeciwników. Jeszcze gdy ten Johnny do nas nawala.
Death the savior. Eat her!
Może byśmy się teraz za niego faktycznie zabrali. O kurde. Wiecie co, może włączmy sobie ten sensor kamuflażu. Teraz on nas nie znajdzie, tylko my też go nie znajdziemy. I efekt jest taki, że niepotrzebnie włączaliśmy tego Espresso, no.
Unspoken. Hidden threats. Their faceless dead.
Kurde, muszę sobie tutaj na nich trochę życia odregenerować.
Veil down.
Ale przy takiej ilości typów to nie jest za bardzo możliwe.
The Hydra will be victorious!
A skoro byśmy... On na pewno też ma... Gdzie on jest teraz? Kurde, powiem wam szczerze, że to teraz już mam taktykę opracowaną na niego i teraz powinno mi się udać. Musimy, podczas gdy on nas będzie atakował, będzie nam zabierał życie, musimy sobie z tych liperów wybierać kombosy na życie, a na niego musimy włączać Sensendosa. Wtedy go atakować.
Okej, możemy włączyć Sensendosa.
Enjoy yourselves!
Dobra, teraz Sensendosa jeszcze po raz kolejny. I teraz spróbujmy to tak zrobić. Ciekawe, ile on takich ataków naszych wytrzyma. Granie na klawiaturze na pewno w takim momencie byłoby dosyć trudne. Skoro nawet na padzie mam problemy. A wiadomo, jak są slashery na PC-tach. O, zakończmy go świetnie. Teraz quick time. A czemu on wyglądał jak Bad Request? Jak Edge.
Nillin, Johnny has ordered the destruction of the laboratories. Everything's going to blow. You need to leave.
A co z tym? Z Bad Requestem. No bez przesady, Nillin.
No nie no, to było przegięcie teraz.
The fog of La Bastille has been lifted from me. I can see clearly now. Memorize, Sensen, the Leapers, these horrible secret experiments, it's all connected. I feel compelled to puncture this false utopia and rip it apart. I must find the conception cube at the heart of Charles Cartier Wells' Monopolis. That's where the Sensen curse is kept. Warm and nurtured, immersed in the cobalt glow of the Memorize central servers. Nothing will stop me from accomplishing this. Not the murderous machines, not the yabbering leapers, not the father I cannot recollect.
Epizod 7. Czyli został nam 7 i 8. Raj utracony. Czyli pewnie jeszcze jakieś, nie wiem, 2-3 godzinki gry. No, gra jest w sumie krótka, więc nie kłammy się, gry w dzisiejszych czasach są jakie są po 8-10 godzin. A jeżeli gra jest jakimś dobrym tytułem, to rzadko się zdarza, żeby gra była po jakieś więcej niż 10-15 godzin. Mnemopolis.
Make Memorize implode so the world forgets, right down to Cartier Wells' name. We're gonna drink a toast to David when this is all over.
Thank you, Olga.
Wow, what a recruit. I should have got you to enlist her earlier. Okay, let's focus. You need to find and access the central security post in Nemopolis.
Dobra, wiecie co? Myślę, że w tym miejscu skończymy ten odcinek i w następnym odcinku będziemy zwiedzać dalej Mnemopolis, przedostawać się do naszego celu. I myślę, że to by było na tyle i zostawiam was z takim fajnym widokiem na Neoparyż. Ja się z wami żegnam w takim razie i cześć wam wszystkim.